Czy Jarosław Kaczyński, ogłaszając w zeszłym tygodniu deklarację polską, mógł się spodziewać innych reakcji ze strony polityków Konfederacji, bowiem przede wszystkim do nich była skierowana ta deklaracja, niż pełne konsternacji milczenie lub wzburzenie? To pierwsze, czyli zażenowane milczenie, to strona narodowa Konfederacji, a natomiast bardzo emocjonalnie zareagował na ogłoszenie deklaracji polskiej Sławomir Mentzen. Teoretycznie nie ma tam chyba rzeczy, pod którymi Konfederacja nie mogłaby się podpisać. Oprócz jednego małego zastrzeżenia: wykluczenia jakiejkolwiek koalicji z ugrupowaniem Donalda Tuska. To już nie tylko stawianie się Prawa i Sprawiedliwości w roli samca alfa na prawicy czy wręcz na całej opozycji, ale także stawianie warunków, z kim Konfederacja może, a z kim nie może rozmawiać. Ciekawe, że z drugiej strony takie deklaracje wyłączające możliwość koalicji, na przykład z Konfederacją Korony Polskiej, ze strony PiS nie padają. Wręcz przeciwnie, Przemysław Czarnek kilka razy podkreślał, że się nie ze wszystkim zgadza, jeśli chodzi o Grzegorza Brauna, natomiast podpisałby się pod wieloma postulatami i nie ma nic przeciwko współpracy z jego parlamentarzystami. Po co to zrobił Jarosław Kaczyński? Na pewno cała ta sytuacja ucieszyła obecną koalicję rządzącą. Do wyborów 2 lata, może trochę mniej, zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Natomiast już teraz szykowanie się do wojny z jedynym potencjalnym koalicjantem jest działaniem co najmniej nierozsądnym. Jarosław Kaczyński zdaje się nie pamiętać o tym, że ludzie głosowali na Karola Nawrockiego nie dlatego, że lubią PiS czy zgadzają się z programem Prawa i Sprawiedliwości, dlatego, że nie lubią rządu i obawiali się posunięć Rafała Trzaskowskiego, który by podpisywał praktycznie wszystkie, nawet najbardziej kontrowersyjne ustawy.